O, witam serdecznie, jestem króciutko e, Samborzec, gmina Sandomierza, e, Złota dwa. Popatrzcie te jabłka. Jabłko jak? Idared. Idared, zobaczcie jakie te jabłka. Zobaczcie. Tutaj, kto będzie chciał, jesteśmy tutaj do soboty. Kto będzie chciał przyjść pomóc mi pozbierać. Oczywiście zapłacimy za zbieranie, dostanie jeszcze jabłek. Kto będzie chciał, ogłaszam tutaj przyjść. O, zobaczcie jakie jabłka. Jest to wszystko ekologiczne, nieopryskiwane nic pod drzewami. Ogromny urodzaj takie jabłka. Zobaczcie jak jabłko. Jakie wyglądają jabłka. I z parchem są, i takie się zdarzają. Także zapraszam, kto będzie chciał takie jabłuszko tutaj do nabycia u nas. No, niepryskane, dzikie, zapuszczone. Tutaj mi pomaga starszy człowiek tego, także rewelacja. Kto chce przyjechać, także może odebrać to. Te jabłka tutaj są, jesteśmy tu, ja jestem tutaj do soboty. Kto będzie chciał, to jeszcze za zbieranie zapłacę. Pomoże mi to zbierać, bo muszę obrać trochę jabłek dla siebie i od razu bym chciał dla siebie też. Zapraszam, zapłacimy za zbieranie, na, na, na dzień się dogadamy, dobrą stawkę damy, żeby tylko pozbierać parę jabłek. Dzięki, pozdrawiam i zapraszam Was do Sandomierza. Hej. Kto może oczywiście przyjechać. No, dzięki. Czujnik tutaj mierzę moje jabłko trzydzieści, dopuszczalne ma sześćdziesiąt, a więc niewelacyjne, nieprzekroczone azotany, fosforany. Zobaczcie takie jabłko. Kto będzie chciał, można zbierać. Zbieram tu w Sandomierzu na razie. Kto będzie chciał przyjść, zobaczcie. Jabłko malusieńkie, gdzie jest małe, duże, nie podsypane żadnym nawozem. Po prostu jabłka zdzikły tutaj i zbieramy. Koszone są tylko pod spodem. Zobaczcie, ile tego mamy. Piękne słońce, dzisiaj osiemnaście stopni. Rewelacja. Kto będzie chciał, może przyjść takie jabłko sobie zebrać. O, i zobaczcie to. Zobaczcie tutaj, tysiące. dwadzieścia ton jabłek mogę tutaj komuś to oddać. Kto przyjeżdża w ciągu dwóch dni, zabierze sobie jabłko za darmo, narwie dla swojej rodziny, na sok. Czy dla ocet, ktoś robi ocet. Nie mogę uwierzyć, że ktoś robi z ten ocet z tych obierek i trochę cukru. Jak tu jabłka są za darmo. Można wziąć, zrobić czystego soku, trochę popracować, do worka nazbierać i mieć najlepszej jakości ocet na świecie. A nie wodę octową, która ma tam cztery procent kwasowości. Nie ma garbników, nie ma witamin, nie ma minerałów, nie ma nic, kompletnie taki ocet. Tylko woda octowa kwaśna. I co tu ma leczyć, co tu ma naprawiać twój organizm, jak to nic nie posiada. Trochę cukier, który się zamienił na alkohol, alkohol na ocet. I zapraszam wszystkich. Jestem tutaj sobota, niedziela. O, takie jabłko, tysiące do końca. Tutaj mam dwa hektary, a więc czterdzieści ton jabłek z dwóch hektara w tym miejscu. W kolejnym, takie jabłko pokazałem w tamtym roku. To będzie podczas tutaj ze mną, pomoże mi trochę naobierać tych jabłek. Za to dostanie po prostu za darmo jabłko dostanie. Ile sobie chce wziąć? sto, dwieście kilo, tonę, dwie tony, nie ma problemu. Po prostu pomoże mi przez te dwa dni obrać trochę tych jabłek, bo sam nie daję rady. Po prostu nie idzie znaleźć ludzi. Ukraińcy dzisiaj było dwóch rano. Przyszli oczywiście nawaleni z kobietą, z paznokciami na sześć centymetrów.
No i odeszli, jak zobaczyli, że tu trzeba jabłka rwać rękami. Mimo że chcesz zapłacić nawet porządnie, i tak nie ma ludzi do, do obierania i do pracy. Pozdrawiam wszystkich. W ciągu dwóch dni, jak tu jestem na miejscu, wtedy to mam pod kontrolą. O, piękny zachód słońca teraz. Po południu do godziny siedemnastej, od godziny dziewiątej zbieramy. Także ktoś ma blisko, oczywiście nie pojedzie ktoś z Gdańska. Pokazuję takie jabłka, szkoda, że się to zmarnuje. Część chociaż, żeby odratować, także jadę samochodem. Koszty przekroczą benzyny, wartość tych jabłek. Ale to jest jabłko, zobaczcie sami, małe, nie spędzone, różne malusieńkie maleństwa wyglądają tutaj. I to jabłko, można powiedzieć, mierzone miernikiem, tak pokazałem. Zaraz mierzę jeszcze w kilku innych miejscach, a więc trzydzieści, żadnych azotanów, fosforanów nie ma przekroczone. No, zobaczcie, to jeszcze zaraz kolejny pomiar wykonam. Dzięki, hej. O, zobaczcie, zmierzymy takie teraz duże jabłko. Jest już po testowaniu. O, i zobaczcie. O, leci mi to tutaj. I teraz OK. I już potem leci tutaj. O. I jabłko się mierzy, ma jeszcze lepsze wyniki. Zobaczcie, dwadzieścia cztery. Rewelacyjne takie duże jabłko, a więc nieprzekroczone azotany, maleństwa, bubki z parchem, ze wszystkim na wierzchu. Masz chore dziecko, jesteś po, po chemioterapii, potrzebujesz takiego soku. O, rewelacja. Mierzone, w każdym drzewie można przyjść, pomierzyć. I nie ma ściemy. Oby, trawa jest koszona pod drzewami, nie pryskana niczym. Zielona łąka, tylko koszone. Nieopryskiwane jabłko tutaj niczym od, od dwudziestu lat. Także praktycznie nawet sąsiedzi tu rewelacyjnie. Obok są ode mnie sąsiedzi. Prawie tu jest o dziesięć metrów. Yy, mają pretensje, że moje jabłka są nieopryskiwane. Także tak to wygląda. I jest urodzaj ogromnych jabłek w tym roku. I jeszcze raz pokazuję, dwadzieścia cztery. Norma jest tu sześćdziesiąt, także rewelacyjne jabłko dla twojego domu. Zrobić sok, zapekować, czy pasteryzować co do słoików. Zaznaczam, dwa dni, kto będzie miał okazję, może przyjechać. Dostanie jabłko zupełnie gratis, nie musi nic. Pomoże mi oczywiście nazbierać tutaj parę worków tych jabłek i może zabierać do bagażnika i tak jabłko sobie przerobić, czy pasteryzować, czy zrobić ocet. Także nie może powiedzieć, że już było drogo i nie musi stosować obierek ani ogryzków, tylko prawdziwe, wartościowe jabłko. Zapraszam wszystkich. O, piękny zachód słońca. Do siedemnastej zawsze zbieramy, bo potem już jest ciemno. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie. Serce, serce mi pęka po prostu, że tyle jabłek po prostu się zmarnuje, bo to spadnie na ziemię, to zgnije. Ja już tego nie mam możliwości obrać, jestem sam. Nie ma ludzi do pracy, także te jabłka się zmarnują. Myślę, że na drugi rok znowu coś będzie miał więcej siły, będę miał to, to będziemy obierać. Pozdrawiam wszystkich. Jak chcesz dobre jabłko zdrowe, tylko te dwa dni, bo tu jestem na miejscu. Pod kontrolą wtedy wszystko mam. Dziękuję, hej.